Kochanie moje, wszystkiego najlepszego okazji urodzin trzydziestu pierwszych, zdrówka trzydzieści skarpesku, raz zdróweczka, trzydzieści psiaski, mua! Patrzcie, czy może kocham. Kocham cię, ty, ty moim serduszkiem jest, znaczy kochanie serduszko. Pozdrawiam cię i zdróweczka jest raz, kochanie to moje. Maciu, mua! Kocham cię, Macia, kochanie to moje.
W ciągu roku jeden taki mamy dzień. Dzień urodzin, twoje święto, o tym wiesz. Dzisiaj jest ten moment, by życzenia złożyć ci. Magdaleno, dzień urodzin twych. Płyną więc życzenia, spełnią się marzenia. Niech uszczęśliwią i poprawią humor ci. Sto lat śpiewają i szampana otwierają. Baw się dobrze, niech radosne będą dni. Śmiej się i tak przez życie idź. Każdy dzień niech kolorami się skrzy. W zdrowiu, szczęściu od dzisiaj masz żyć. Chmura miłości niech wokół ciebie lśni. Śmiej się i tak przez życie idź. Każdy dzień niech kolorami się skrzy. W zdrowiu, szczęściu od dzisiaj masz żyć. Chmura miłości niech wokół ciebie lśni. Niech twe życie wolne będzie od łez. Te szczęśliwe niech zdobią życie twe. Magdaleno, stawiaj żagle, śmiało płyń, planuj i zdobywaj każdy dzień jak kolorowy sen. Śmiej się i tak przez życie idź. Każdy dzień niech kolorami się skrzy. W zdrowiu, szczęściu od dzisiaj masz żyć. Chmura miłości niech wokół ciebie lśni. Dzień urodzin to wyjątkowy dzień. Płyną życzenia, miłe słowa. Dużo, dużo zdrowia i na co dzień radości. A twój dom niech dzisiaj pełen będzie miłych gości. Sto lat! Śmiej się i tak przez życie idź. Każdy dzień niech kolorami się skrzy. W zdrowiu, szczęściu od dzisiaj masz żyć. Chmura Miłości niech wokół ciebie lśni. Śmiej się i tak przez życie idź. Każdy dzień niech kolorami się skrzy. W zdrowiu, szczęściu od dzisiaj masz żyć. Chmura miłości niech wokół ciebie lśni. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.